Czego oczekujesz od drużyny czeskiej?
E, oczywiście zwycięstwo. Czesi nie grali właśnie zbyt dobrze no, ostatnio, ostatnie lata, ale teraz trzy mecze, ostatnie trzy mecze wygrali, więc mam nadzieję, że się dają do, do że się zabiorą razem i będą grali lepiej niż ostatnio.
Dużo kibiców przyjedzie? Jacy oni są? Żywiołowi?
Jak którzy? Ja myślę, że żywiołowi, ale kibicują albo dopingują bardzo, bardzo sprawnie. Nie są jakieś ataki rasistowskie żadne. Po prostu będzie fajnie, jak będzie, myślę, że jeśli będą grali z Polską, to się będą, jak się mówi, wyprzedzili, kto lepiej kibicuje. Chyba byłoby fajnie.
A dużo ich może przyjechać, jak sądzisz tutaj?
A myślę, że będzie bardzo dużo Czechów tutaj przyjedzie, bo dużo Czechów tutaj jest i jak nie jest, jak to, jak to nie jest euro.
Mhm.
Więc myślę, że pełne pociąg, pociągi będą.
Mhm. Mhm. Z jakimi emocjami się, się, się wiążą mecze czeskiej drużyny? Ty chodziłeś na kilka spotkań, co najmniej kilka spotkań reprezentacji. Jak to wygląda na stadionie? To jest, to jest taki, taki sport, który, który budzi bardzo mocne emocje?
Emocje, ale jak się nie darzy, to raczej, raczej są słyszeć gwizdy, ale myślę, że jak będą grali dobrze na, na Euro, to będą Czesi bardzo dużo kibicować i będą śpiewać. I myślę, że potem będzie dużo e, ciekło, bo jak się to mówi, ciekło piwo.
What do you expect from Russian team? How are they going to do here in Wrocław if they finally play here?
Oh yeah, uh, I expect good play. Um, a lot of fans gonna be here. We're gonna support our team as much as possible because, like, football, you know, it's a great sport in Russia, which collect a lot of the people. And um, I think that's gonna be very fun and interesting game here. So we'll see.
Mm-hmm. Mm-hmm. Russian team is a strong one. Can they be like the champions?
Oh, I hope so. <laughs> But I think there is um, a lot of great teams here, and I think Russia will be one of the on the greatest team here.
Mm-hmm.
So I think everything is gonna be okay with them. <laughs>
Mm-hmm. What about fans? If you if you would recommend them some places in Wrocław, since you know Wrocław a little bit, what would you recommend them? How would you say to them to go here?
Well, first, I do not afraid to try something new, especially when it comes to Polish cuisine. So um, take a look at the different parks around the city. Of course, um, uh, try to find something interesting here. And I know a lot of uh, nice museums, exhibitions here, which is um, will be here during the summer. So, but well, Wroclaw is quite cozy and nice place. So I think I recommend all of the tourists just uh, visiting and um, traveling through the city all day long.
Czego pan oczekuje od reprezentacji Grecji podczas Euro? Jak sobie poradzą? Tak jak w dwa tysiące czwartym roku?
No właśnie, wie pan, ja by, ja by chciał, żeby Grecja wygrała jak dwa tysiące w Portugalii, ale może być też taka sytuacja, bo to jest takie, e, drużynę mamy bardzo dobrą. Mistrzów świata nie udało nas, ale może być tam mistrz Europy, lepiej znamy Europejczyków, jak gramy i jak grają w ogóle, to może być niespodzianka drugi raz w europejskiej drużynie. Także możemy spodziewać bardzo, bardzo mocno od nas, od Greków, żeby wygrali.
Mhm. Dużo greckich kibiców przyjedzie. Jeżeli przyjadą, to proszę powiedzieć, gdzie pan by ich tutaj zabrał we Wrocławiu?
E, Grecki, nie, nie powiem tak do końca, czy będą dużo, ale mi się daje, że po, bardzo blisko jest Niemiec, dużo Greków mieszkają w Niemczech, że naprawdę będzie dużo kibiców, e, greckich kibiców tutaj. Wrocław bardzo pięknie, bardzo piękne miasto, także wszędzie by brał, to wszędzie jest prze, przepiękne miasto, także ciekawe miasto, wszystko jest.
Stadiony w Grecji słyną z tego, że atmosfera jest bardzo, bardzo gorąca. Czego się spodziewać tutaj po kibicach? Będą tłuc talerze, będzie gorąca atmosfera, będzie dym.
Wiecie, to życie my mamy w ogóle w, w sobie, te Grecy, to w ogóle Bałkany to mają w sercu tego, że tu cenię talerzu, a tak dalej. Tu mamy w restauracji, ale nie wiem, ale oni są bardzo, bardzo na piłkę nożną, bardzo e, potencjał bardzo mocny mają, także na pewno to będzie mocno, e, mocno widowisko.